A ze mną już teraz Arkadiusz Pilarz, współtwórca i dyrektor Biegu po Nowe Życie. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
To była relacja z 12. Biegu po Nowe Życie w Wiśle, ale wszystko zaczęło się w 2011 roku. Skąd wzięła się ta inicjatywa i dlaczego postanowiłeś zająć się promocją polskiej transplantologii? Dodajmy, że promocją, którą do tej pory nikt w Polsce absolutnie się nie zajmował.
To prawda, minęło już 8 lat od początku tego projektu. Cały pomysł powstał na kanwie historii Przemka Salety i jego córki. Przemek 12 lat temu oddał nerkę swojej córce Nicole, uratował jej życie i udowadnia, że można uratować bliskiej osobie życie, a nic z tego życia nie stracić. I stwierdziliśmy, że o tej transplantologii tak niewiele się mówi wtedy w Polsce. Przemek chciał zrobić coś ciekawego, wykorzystać swoją historię, wspaniałą, piękną. No i stąd pomysł, że zestawimy znane osoby ze świata sportu, muzyki, ekranu, filmu, polskiego kabaretu z osobami po przeszczepieniu z całej Polski i pokażemy, że te osoby niczym się nie różnią, że normalnie funkcjonują, normalnie żyją, pracują, są aktywne sportowo, dziewczyny po przeszczepieniu rodzą dzieci. Nic się nie zmienia.
Początek tego wydarzenia z pewnością nie był łatwy, ale spotkałeś się z bardzo dużą życzliwością zarówno środowisk osób po przeszczepach, jak i aktorów, dziennikarzy, muzyków, sportowców, którzy licznie, pamiętam, podczas pierwszej edycji włączyli się w Bieg po Nowe Życie.
Tak, to prawda, początki były trudne. Kilkanaście znanych osób dotarło do Wisły. Wtedy myśleliśmy, że to naprawdę jest rekord świata, ale trzeba wspomnieć, że dzisiaj wsparło nas ponad 270 osób znanych. Na potrzeby tego projektu nazywamy je gwiazdami.
A w tym roku nawet 70 sztafet i to też absolutny rekord.
Absolutny rekord, 73 sztafety jutro na rynku Wiśle, na placu Hoffa. Bardzo się z tego cieszymy, no bo z roku na rok jest nas więcej. Co to znaczy? To znaczy, że jest większe zainteresowanie, większe dotarcie i są większe efekty.
To skoro mówiliśmy trochę o historii, powiedzmy o tym, czym jest Bieg po Nowe Życie, bo to nie tylko edycja wiślańska, to od kilku lat także edycja warszawska, ale to również całoroczna inicjatywa, taka jak chociażby portal informacyjny.
To prawda. Ja w zeszłym roku w obecności wszystkich naszych gości tutaj w Wiśle złożyłem taką obietnicę, że zrobię wszystko, aby Bieg po Nowe Życie stał się całorocznym projektem wsparcia polskiej transplantologii. I dzisiaj można powiedzieć, że ten zeszły rok był przełomowy, bo po pierwsze stworzyliśmy przepiękny weekend transplantologiczny w Wiśle, ale pojawiliśmy się w połowie września w Warszawie. Tam zrobiliśmy historyczne edycje, największe, 83 gwiazdy, 100 osób po przeszczepie z całej Polski. Pierwsza relacja na żywo na głównej stronie Onetu, 606 tysięcy ludzi nas oglądało, 2 godziny 33 minuty byliśmy na wizji, ale oprócz tych wydarzeń wiślańskich i warszawskiej, To pojawił się całkowicie nowy projekt. Projekt pod nazwą Zwykła Karta, Niezwykły Dar, gdzie wspólnie z osobami po przeszczepieniu z całej Polski rozdaliśmy podczas 30 największych wydarzeń sportowych 100 tysięcy plastikowych świadectw woli. Osoby to po przeszczepieniu rozdawały, opowiadając swoje historie, pokazując, że normalnie funkcjonują, normalnie żyją i że trzeba mieć tą świadomość, jeżeli chodzi o transplantację.
Co zmieniło się od 2011 roku do dziś w świadomości Polaków, w świadomości także tych, którzy uczestniczą w Biegu po Nowe Życie? Bo na samym początku to była takie intrygujące. Co to jest Bieg po Nowe Życie? Transplantologia, mówiło się sporo, było także nieco szumu medialnego, pamiętam, w tym okresie wokół transplantologii. Badaliście to, jak zmieniła się ta świadomość dotycząca samej transplantologii?
To jest bardzo złożony temat, bardzo trudny, bardzo złożony. Ja miałem przyjemność rozmawiać z wieloma osobami, profesorami ze wszystkich ośrodków, koordynatorami transplantologicznymi, osobami po przeszczepieniu, mediami. I wszyscy dzisiaj mówią, że trzeba cały czas pracować nad tą świadomością, że ona cały czas jeszcze jest za mała, że niewiele osób wie o tym w Polsce, że po swojej śmierci, oddając organy, można uratować nawet 7 osób. Więc ta świadomość, to budowanie, takie organiczne rozmawianie, tak jak my tutaj, przekazujemy pałeczkę i ona idzie dalej. W ogóle dzisiejszy pomysł na to nasze spotkanie tutaj w studio jest bardzo ważny. Przy kawie o transplantologii. Ja uważam, że można rozmawiać przy kawie o transplantologii, wręcz powinniśmy, raz od czasu, choć wiem o tym, że Polacy nie do końca chcą rozmawiać na trudne tematy, ale jestem przekonany o tym, że małymi kroczkami jesteśmy w stanie pogłębić tą świadomość po to, żeby zdecydowanie było więcej dawców. Musimy wspomnieć o tym, że co roku ratuje się dzisiaj dzięki przeszczepieniom narządów ponad 1,5 tysiąca ludzi. Ale uwaga, prawie 2000 osób jest zakwalifikowanych do przeszczepienia narządu i dla nich jest to być albo nie być. Więc to jest jedyna szansa.
Wspomniałeś o karcie, którą rozdajecie, zwykła karta, niezwykły dar. Jak ludzie reagują, którzy spotykają się, bo to nie tylko podczas Biegu po Nowe Życie tutaj w Wiśle czy w Warszawie, uczestniczycie również w bardzo wielu różnych eventach w całej Polsce. Z jakim przyjęciem ona się spotyka?
W zeszłym roku pojawiliśmy się na 30 wydarzeniach. Byliśmy na piłce nożnej, siatkówce, koszykówce, piłce ręcznej. Odwiedziliśmy maratony, półmaratony, triatlony, Runmageddon, kolarstwo, boks. Wszystko rozpoczęło się na pikniku olimpijskim w Warszawie, a skończyło 22 grudnia na meczu Lechii w Gdańsku. Ostatnie kilka tysięcy świadectw woli zostały rozdane i rozdysponowane z tych 100 tysięcy. Bardzo ciekawe reakcje. Osoby po przeszczepieniu opowiadają swoje historie. Ludzie czasami mają łzy w oczach, nie wiedzieli, niektórzy wiedzą, niektórzy wyciągają świadectwa i mówią, mam, ja mam, ja wiem, ja wiem, że tak powinno się. Bardzo różnie, natomiast cały czas za mało.
Nawiązując do historii, o której już sporo mówiliśmy, co było najtrudniejsze w tej inicjatywie, w Biegu po Nowe Życie? Początki czy może coś po drodze, w trakcie?
Projekt Biegu po Nowe Życie jest wspaniały. Jestem przekonany, że jest potrzebny bardzo, jeżeli chodzi o całe środowisko, jeżeli chodzi o całe środowisko transplantologiczne, jeżeli chodzi o nasze społeczeństwo. Projekt jest bardzo skomplikowany, bo dotykamy bardzo różnych grup społecznych. Są zaangażowane bardzo szeroko media lokalne, regionalne i ogólnopolskie, osoby po przeszczepieniu z całej Polski, gwiazdy sportu, muzyki, ekranu i filmu, ale i partnerzy, sponsorzy, instytucje, które nas wspierają. Jest ich faktycznie coraz więcej, natomiast wygląda mi na to, że najtrudniejszym będzie przełom, że dzisiaj pracując przez cały rok w tym projekcie, no trzeba niestety jeszcze więcej środków finansowych po to, żeby to wszystko jeszcze lepiej i profesjonalnie ogarniać.
Kilkukrotnie w ciągu naszej rozmowy wspomniałeś o mediach, które niezwykle życzliwie od samego początku podchodzą do biegu po Nowe Życie. Tak, kiedy się zastanowić, znam tylko jedną tego typu inicjatywę, która łączy media ponad podziałami, to Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, ale Bieg po Nowe Życie to jest także taka inicjatywa, która niezależnie od tego, jaka to by nie była stacja radiowa, telewizyjna, prasowa, portal internetowy, wszyscy są w tych dniach promujących transplantologię razem. Jak to się robi?
5 lat temu podjęliśmy decyzję, taką świadomą decyzję, że zrezygnujemy z patronatów medialnych, czyli nie będziemy się przypisywać do jednej prasy, do jednego internetu, do jednej telewizji, do jednego radia. Choć było to standardem wtedy i jak ja zacząłem jeździć i tłumaczyć przedstawicielom mediów szeroko pojętych, że chcemy zrobić to inaczej, że idea jest tak szczytna, tak ważna i tak wielka, że nie możemy tak tego robić, że musimy to robić inaczej, że musimy to robić ponad podziałami medialnymi, to wszyscy na mnie tak trochę dziwnie patrzyli. Wtedy na pierwszym biegu wystawiliśmy 3 sztafety medialne. W zeszłym roku tych sztafet było 29. W tym roku będzie ponad 30, pobijemy kolejny rekord, a już dzisiaj przez te 8 lat ponad 70 mediów wystawiło swoje medialne sztafety, co oznacza, że po pierwsze czynnie wzięło udział w biegu po Nowe Życie, a przy okazji też relacjonowało ten bieg i pisało i mówiło o transplantologii polskiej. To jest dla nas gigantycznie ważne. Media udowadniają w tym projekcie, że można budować dzisiaj przy ważnych ideach całkowicie wszystko ponad podziałami i że kwestie biznesowe nie są najważniejsze.
A ty udowodniłeś, że jest to możliwe, bo nie wszystkim się to udaje. Rozmawiasz z ludźmi po przeszczepach, rozmawiasz z dziennikarzami, ale jesteś również blisko środowiska transplantologicznego. Jak środowisko lekarzy, którzy na co dzień zajmują się ratowaniem życia w ten sposób, odbiera tę inicjatywę i jakie zmiany oni zauważyli? Będziemy jeszcze dzisiaj lekarzy, profesorów pytać o to, ale jak to wygląda z twojej perspektywy?
Ja myślę, że jeżeli chodzi o zmiany, to oni najlepiej na to pytanie odpowiedzą, bo są tam na co dzień W tym całym szaleństwie, jeżeli chodzi o ratowanie życia ludzkiego. Natomiast jeżeli chodzi o samo odbieranie, nie ukrywam, że bardzo się cieszę, że dzisiaj na tym wydarzeniu będzie 8 profesorów z całej Polski, z różnych ośrodków transplantologicznych, wspaniali fachowcy, najwięksi giganci polskiej transplantologii i to oznacza, że bardzo rzadko w Polsce dzisiaj zdarza się, żeby przy takich wydarzeniach pojawiało się tak bardzo, tak dużo ważnych osób, jeżeli chodzi o transplantologię.
Porozmawiajmy jeszcze o portalu internetowym, który został uruchomiony w ramach Biegu po Nowe Życie. To już jest w zasadzie coś, co żyje własnym życiem. Jakie informacje można na nim znaleźć? Do kogo ten portal jest adresowany? Czy są to osoby po przeszczepach, ich rodziny, czy także osoby, które chcą zgłębić swoją wiedzę na temat samej transplantologii?
Pracując z tą transplantologią przy Biegu po Nowe Życie doszliśmy do wniosku, że fajnie by było mieć takie miejsce, gdzie wszystkie najważniejsze informacje, aktualności, ciekawości ze świata medycyny transplantacyjnej będzie można znaleźć na bieżąco. Że będzie można zobaczyć osoby po przeszczepieniu, ich historię, przeczytać, zobaczyć, zastanowić się, wszystkie ośrodki transplantologiczne, koordynatorów i to wszystko stwierdziliśmy, że założymy nowy, powołamy nowy portal pod adresem transplantologia.info. Końcem roku powstał. 4 miesiące funkcjonuje, ponad 180 aktualności, newsów już się tam pojawiło i informacji i z tego się bardzo cieszymy. Mamy ambicje, żeby ten projekt był jeszcze lepszy. Mam taką nadzieję, że kolejne miesiące tylko jeszcze to bardziej usprawnią i będziemy mieli więcej osób, które będą chciały nam jeszcze pomóc.
Jest duże zapotrzebowanie, sądząc po ruchu na tej stronie internetowej, na wiedzę na ten temat. Jesteśmy jej żądni i chłoniemy ją chętnie.
Wszystkie osoby po przeszczepieniu, jest ich kilkanaście tysięcy dzisiaj w Polsce, szukają różnych ciekawych informacji, właśnie inspiracji, jeżeli chodzi o osoby po przeszczepieniu, te ich historie są z nami. Widzimy to, jak to wygląda, z miesiąca na miesiąc jest więcej odwiedzin, jest więcej cytowań w mediach ogólnopolskich, z czego już się bardzo cieszymy i trochę jesteśmy zaskoczeni, że tak szybko udało nam się już gdzieś tam zaistnieć w mediach ogólnopolskich. No i jestem przekonany, że czym więcej, czym lepiej będziemy pisać i opisywać tą transplantologię, tym też będzie więcej wejść.
No poza tym ten portal to także sprawdzone, co najważniejsze, źródło informacji, bo źródeł informacji może być mnóstwo. Ważne, by korzystać z takich jak to, sprawdzonego.
Bardzo ważny temat, bardzo ważny. Ja cały czas uważam, że dzisiaj w mediach brakuje takiej rzetelności, takiego prawdziwego dziennikarstwa, a my staramy się przekazywać tylko i wyłącznie informacje takie, które mają swoje historie, mają sprawdzone źródło i to wszystko tak naprawdę tam ma po kolei, jest poukładane i ma ręce, nogi, jak to się mówi.
Dzisiaj wieczorem gala polskiej transplantologii, to brzmi dumnie, będą także wyróżnienia dla tych, którzy są dla transplantologii zasłużeni. W jakich kategoriach?
Pięć kategorii dla instytucji osób, które zasłużyły się, tak jak mówisz, dla polskiej transplantologii. Najważniejszą nagrodą, choć każda jest ważna, czy równie ważna, jest osobowość polskiej transplantologii. To jest dla nas taki top topów i ta ostatnia, piąta nagroda jest najważniejsza, ale i też wyróżniamy media, które nas wspierają i wspierają w ogóle polską transplantologię, bo to nie tylko chodzi o wspieranie Biegu po Nowe Życie, mówimy i patrzymy na to szeroko, jeżeli chodzi o całość działań zeszłorocznych i partner, i osoba znana, która też się angażuje nie tylko przy biegu, ale również w różnych innych akcjach, także naprawdę dużo będzie się działo.
O tym wszystkim, drodzy Państwo, opowiadał Państwu Arkadiusz Pilarz, współorganizator i dyrektor Biegu po Nowe Życie, a teraz już z naszym kolejnym gościem Bartosz Kańtoch.
Dziękuję bardzo.